GEOGADKA. Podcasty. Egzotyczne, unikatowe. Jakie jeszcze mogą być wybrzeża i co nam mówią o zmieniającym się świecie?
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GeoGadki, podcastu popularno-naukowego prowadzonego przez Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Dzisiaj moim gościem jest pani doktor Zuzanna Świrad, geomorfolog, adiunkt w Zakładzie Badań Polarnych i Morskich Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznę może od tego, że pracowałaś w bardzo wielu różnych miejscach i cały czas pracujesz, bo nie tylko w Polsce, również w Nepalu, w Anglii, na Spitsbergenie, w Kalifornii, z tego co znalazłam. Jak zaczęła się w ogóle twoja przygoda z nauką?
Przygoda z nauką. No pewnie zaczęła się na studiach geograficznych we Wrocławiu. Już tam miałam okazję wziąć udział w projekcie właśnie Erasmus, pojechać na Polską Stację Polarną jako pomoc kuchenna. I tak wciągnęła mnie ta strona naukowa wtedy.
No właśnie, bo jeśli chodzi o Spitsbergen, to był dwa tysiące dziewiąty rok, z tego co pamiętam. I to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo mam wrażenie, że należysz do takiej ciekawej grupy osób ze środowiska polarnego. No teraz jesteś pracownikiem Zakładu Badań Polarnych i Morskich, które zaczęły swoją przygodę z nauką właśnie od pracy na stanowiskach technicznych w stacji polarnej, bo kilka takich osób też znam i myślę, że ty też. I ciekawi mnie ten moment, w którym stwierdziłaś, że to jest fascynujące i warto w to pójść. Czy faktycznie to już było na stacji, czy to było po tym, jak wróciłaś do kraju?
Myślę, że częściowo to było na stacji. Sam, sam wyjazd to był taki przypadek, bo byłam studentką pierwszego roku i mój wykładowca z meteorologii, doktor Sebastian Sikora, jechał na stację jako kierownik i w czasie zajęć powiedział nam, jeśli ktoś chce jechać do kuchni na stację, niech do jutra wyśle C V. E, więc dużo się nie, nie namyślając, nawet nie wiedząc za bardzo, gdzie jest ten Spitsbergen, wysłałam C V, no i po paru dniach faktycznie zostałam członkiem ekipy. No i, i na tej stacji właśnie tak bardzo mi się spodobało to, jak, jak, jak funkcjonują takie badania w praktyce, bo wcześniej właściwie myślałam, żeby iść w taką geografię turystyczną. Studiowałam też filologię klasyczną i kulturę śródziemnomorską, więc bardziej myślałam o geografii regionalnej, może iście w, w turystykę, w byciem przewodnikiem po obszarze śródziemnomorskim, no ale na tej stacji faktycznie dużo się zmieniło.
Czyli można powiedzieć nomen omen, że poznałaś naukę od kuchni. <laughs> Jednym słowem.
Tak, <laughs> do, do, dosłownie od kuchni.
No właśnie, i zaczęło się od rejonów zimnych, ale faktycznie nie tylko rejony zimne są w spektrum twojego zainteresowania, no bo tutaj też y, wspomniana Kalifornia chociażby, bo właściwie to, czym się zajmujesz, y, występuje nie tylko w rejonach polarnych. Myślę, że o wybrzeżach możemy porozmawiać. Skąd w ogóle taki wybór y, tematyki badawczej?
Tak, zajmuję się wybrzeżami przede wszystkim. No i początek też w sumie był w czasie studiów licencjackich na geografii, kiedy pojechałam na pół roku na Erasmusa do Sewilli, do Hiszpanii, więc akurat to był trzeci rok, trzeba było wybierać, wybierać tematy pracy licencjackiej, więc zgłosiłam się do, do jedynego profesora w, w moim instytucie, który się zajmował Półwyspem Iberyjskim. Zaproponował mi kilka tematów i ten wybrzeżowy brzmiał najbardziej egzotycznie. Szczególnie, że pochodzę z Wrocławia, więc zawsze bliżej mi było w góry. Góry no, są dla mnie bardziej naturalnym środowiskiem. Ja tak mnie zainteresowała egzotyka tych wybrzeży. No i tak to się zaczęło. Potem znowuż praca magisterska znowuż była o wybrzeżach, tym razem o wybrzeżach Hornsundu, więc jakoś te dwa tematy i polarne, i wybrzeżowe się faktycznie przewijają u mnie cały czas.
Użyłaś słowa egzotyczna i że cię zainteresowało. Właściwie to tak może uchyl nam rąbka tajemnicy, co może być ciekawego w wybrzeżach, bo może niekoniecznie my jako laicy tutaj widzimy, oprócz tego, że można mówić o ładnej linii brzegowej, czy jakiejś dramatycznej linii brzegowej w ujęciu krajoznawczym.
No, wy, wybrzeża są fascynującym obszarem. To jest jedyne miejsce na świecie, gdzie spotyka się morze, ląd i atmosfera, więc tam mamy no, naprawdę unikatowe procesy. Y, mogą być bardzo faktycznie dramatyczne, dynamiczne. No i, i ta rzeźba wybrzeżowa jest fascynująca, jest też bardzo zróżnicowana. Mamy wybrzeża plażowe, piaszczy, plaże kamieniste, piaszczyste, żwirowe, mamy te słone bagna nadmorskie, mamy oczywiście klify. Klify mogą być też ze skał twardych, ze skał miękkich, więc mamy najróżniejsze procesy. No i to zróżnicowanie jest fascynujące.
Właśnie odpowiedziałaś trochę na moje kolejne pytanie dotyczące form i typologii wybrzeży, więc może w takim razie powiesz nam, jaki typ wybrzeży jest dla ciebie najbardziej ciekawy albo jakim aktualnie się zajmujesz?
Wszystkie wybrzeża są ciekawe, no ale najdłużej zajmowałam się wybrzeżami skalistymi, czyli tam, gdzie mamy klify i gdzie mamy platformy abrazyjne, czyli półki skalne, po których cofa się klif. I właśnie z wybrzeży skalistych pisałam i doktorat, i potem byłam na tym stażu podoktorskim w Kalifornii, gdzie również się zajmowałam wybrzeżami skalistymi, a teraz dla odmiany zajmuję się wybrzeżami plażowymi, plażami kamienistymi na Spitsbergenie. Więc trochę zróżnicowania jest.
Czyli duży przeskok. To w takim razie, jeżeli chodzi o metody badawcze, czy używa się takich samych do badania różnego rodzaju wybrzeży, czy jest tutaj też pewne zróżnicowanie?
Część badań jest taka sama, bo no, bardzo ważne w określeniu, jakie procesy zachodzą na wybrzeżach, jest określenie, jak szybko i jak w ogóle zmienia się to wybrzeże. Więc metody, których celem jest rekonstrukcja, rekonstrukcja krajobraz, rekonstrukcja topograficzna, czyli zbieranie danych trzy D na przykład przez skaning laserowy albo naloty dronem, no to to jest punkt wspólny. No ale na przykład jeśli chodzi o klify, szczególnie takie twarde klify, one będą zmieniać się znacznie wolniej niż plaże, bo plaże na przykład odpowiadają na każdy sztorm. Mamy sztorm, coś się dzieje i od razu jest jakaś zmiana na plaży. Jeśli chodzi o klify, no to te zmiany mogą występować, no mo- może coś się stać, ale to nie jest pewne, może coś się stać raz na pięćset lat, więc część metod jest zupełnie inna. Więc na przykład coś, co użyjemy w badaniu wybrzeży skalistych, to jest datowanie kosmogeniczne, które pozwoli nam odtworzyć, jak, jak cofał się klif na przestrzeni tysięcy lat. No a z kolei jeśli chodzi o wybrzeża plażowe, to możemy na przykład używać fotografii poklatkowej codziennej, bo nawet codziennie możemy zauważyć zmiany.
To jeżeli chodzi o taki proces badawczy, bo rozumiem od momentu wybrania lokalizacji, w której będą przeprowadzane badania, aż do otrzymania jakichś konkretnych danych. Jakbyś tak pokrótce mogła opowiedzieć, jak te stadia przebiegają. Tak myślę, że to mogłoby być ciekawe, takie troszeczkę od kuchni prowadzenie badań naukowych.
Na pewno musimy zacząć od y, jakichś pytań badawczych, czy na co właściwie chcemy odpowiedzieć. No i jak już mamy pytanie y, lub pytania, to y, możemy się zastanowić, jakimi metodami najlepiej odpowiedzieć na, na, te, na te pytania. Jeśli jestem zainteresowana tym, jak zmieniał się, jak cofał się klif na przestrzeni tysięcy lat, no to y, zajmę się datowaniem, ale jeśli interesują mnie zmiany z roku na rok, to mogę po prostu być w danym miejscu co roku i zrobić nalot dronem albo skanowanie laserowe. Jeśli chcę zaobserwować zmiany z dnia na dzień, no to muszę pomyśleć o czymś, co mogę powtarzać codziennie, albo założyć jakiś system monitoringowy, albo faktycznie być tam częściej. Raczej chyba bym założyła jakiś system monitoringowy. Na przykład aparaty w różnych miejscach. Fotografia z różnych pozycji pozwoliłaby nam zaobserwować zmiany bardziej trzy D, fotografia z jednego miejsca, po prostu takie dane no, płaskie.
No i potem, kiedy jest już ta przy... kończy się przyjemność pracy w terenie, zaczyna się praca nad obróbką, analizą tych danych, które się uzyskało.
Tak, tak, no dane trzeba wyczyścić, zobaczyć, czy w ogóle mają sens.
No i potem jakoś przeanalizować. Zależy, ile ich jest, można to albo zrobić metodami statystycznymi, albo na przykład użyć y, uczenia maszynowego, sztucznej inteligencji.
A którą część procesu badawczego bardziej wolisz? Tę w terenie, czy tę, tę, która już później następuje w laboratorium, w cudzysłowie powiedzmy?
Obydwie, obydwie. Myślę, że nie, myślę, że jakbym, jakby nie było tego elementu terenowego, to nie sprawiałoby mi to tyle radości, ale z drugiej strony po prostu pobrać próby, a nie wiedzieć, co z nich, co z nich wyjdzie, też nie jest wystarczająco satysfakcjonujące.
Pytam, bo to nie zawsze jest takie oczywiste. Są naukowcy, którzy zdecydowanie bardziej wolą w terenie przebywać, a potem kiedy wracają już do kraju i przychodzi im już zmierzyć się z tą pracą analityczną, to nie wszyscy są szczęśliwi.
Mhm.
Ale to myślę, że jest doskonałe połączenie, jak jedno i drugie tobie odpowiada. Czy, bo widziałaś już bardzo dużo tych typów wybrzeży i z wieloma pracowałaś, czy masz swoje ulubione?
Mm, <laughs> chyba najbardziej lubię jednak klify. Klify morskie, szczególnie w Wielkiej Brytanii. One są no, naprawdę bardzo zróżnicowane. Też budowa geologiczna Wielkiej Brytanii daje możliwość występowania najróżniejszych typów klifów w różnych skałach. W tych skałach wapiennych na południu te słynne białe klify. Potem, no, potem takie twardsze klify właśnie w tej środkowej części i, no i też bardzo twarde granitowe, bazaltowe klify, więc to zróżnicowanie mi się najbardziej podoba.
A czy praca z tego typami wybrzeży, z takimi formami nie jest przypadkiem trudniejsza pod względem terenowym?
Tak, jest trudniejsza, dlatego też w sumie rozwój badań tych wybrzeży skalistych no nie, nie jest aż tak długi, bo ze względu na to, że ciężko, no trudno czasem jest dostać się w takie miejsce, z którego widać klif, bo nie zawsze da się wejść na tą półkę, platformę abrazyjną. Może to być trudne, może nie być tej platformy, tam zawsze są duże fale, więc, yy, więc faktycznie te badania były trudne. No teraz już z, z dronami jest to znacznie łatwiejsze.
To teraz zamieniamy troszeczkę perspektywę i um, popatrzmy na to, o czym rozmawiamy z perspektywy odbiorcy, czyli człowieka potencjalnie zainteresowanego nauką, ale nie będącego naukowcem. Um, co daje nam wiedza o wybrzeżach, czyli dane, które wy zbieracie, ty i twoi koledzy, koleżanki, na jaką wiedzę o otaczającym nas środowisku, ewentualnych zagrożeniach się to przekłada, z, patrząc już z punktu widzenia nas, społeczeństwa?
Mhm, no właśnie, jest wiele zagrożeń związanych z erozją wybrzeży i wybrzeży klifowych również. Kiedy klify się obrywają, zagrożona jest infrastruktura, która się znajduje na klifie, no ale też na przykład y, osoby postronne, które są pod klifem.
Więc pod takim względem jest to bardzo ważne. I teraz w czasie zmieniającego się klimatu, kiedy mamy więcej epizodów sztormowych, kiedy podwyższa się poziom wody, więc coraz częściej fale mogą dochodzić do klifu, jest szansa, że jest szansa, jest zagrożenie, <laughs> że, że ta erozja będzie wzmożona, więc to jest no, dosyć istotne i dla ludności, i dla lokalnych władz. Też na przykład i mój doktorat, i ten postdoc w Kalifornii, one były odpowiedzią na, na właśnie tą potrzebę poznania zagrożeń. W pierwszym przypadku doktoratu yy, yy, ważne było zbadanie, czy kopalnia, która znajdowała się poniżej, no, pod powierzchnią tego wybrzeża, czy ona ma wpływ na erozję. Bo jeśli tak, to trzeba byłoby zmienić yy, no, plany rozwoju tej kopalni, co miałoby też skutki ekonomiczne. W drugim przypadku, jeśli chodzi o Kalifornię, to było to finansowane przez, no, przez władze stanowe i no, tam, tam chodziło również za, o zagrożenia dla infrastruktury, ponieważ na wybrzeżu są i autostrady, i linie kolejowe, a także jest tam y, są uniwersytety, są parki stanowe, są, y, jest elektrownia jądrowa, są strefy militarne, więc są miasta i wioski, więc naprawdę dużo elementów, które mogą ucierpieć na, na tej erozji.
Czyli rozumiem tutaj, że wasza wiedza naukowa przekłada się na raporty, konkretne rekomendacje do lokalnych władz, co zrobić, żeby zabezpieczyć, żeby na przykład jak się zachować już w przypadku wystąpienia zagrożenia czy katastrofy.
Mhm.
A jak jest z prognozowaniem tego typu zjawisk? Bo zdaję sobie sprawę, że no to, to jest troszeczkę pewnie tak jak z, nie wiem, prognozowaniem tutaj innego rodzaju też takich zjawisk wpływających na, na nasze życie, funkcjonowanie, czy mogące mieć ten negatywny skutek przez kolegów z innych zakładów e, naszego instytutu. Więc jak w przypadku wybrzeży? Czy łatwo tu jest prognozować, czy nie jest to takie oczywiste?
W przypadku wybrzeży skalistych to nie jest takie oczywiste, ponieważ właśnie te zmiany spowodowane sztormami, opadami nie są bezpośrednie, mogą być opóźnione i też erozja wybrzeży skalistych jest bardziej epizodyczna. Więc może być tak, że w danej lokalizacji coś się dzieje no, każdego roku, a może być tak, że dzieje się raz na pięćset lat, raz na tysiąc lat, więc No, trud-, trudno to przewidzieć, ale faktycznie w czasie tego projektu kalifornijskiego mieliśmy okazję porównać dane z siedemdziesięciu lat, od lat dwudziestych do e, przełomu wieków, potem od, e, od przełomu wieków do roku dwa tysiące dziesiątego i właśnie ten ostatni okres, więc mogliśmy zobaczyć, czy faktycznie jest tak, że erozja w jednym okresie oznacza erozję w drugim okresie w danym miejscu, czy właśnie brak erozji. No i okazuje się, że są i takie, i takie obszary. I właśnie niektóre, w których no cały czas coś się dzieje i faktycznie to jest taki erozyjny hotspot, a są takie, gdzie wydarzyła się duża erozja, a potem nie widzimy nic, więc te obszary mogą być, no może tam być bezpieczniej przez jakiś okres czasu. Więc myślę, że jeśli chodzi o prognozowanie w przypadku wybrzeży skalistych, to bardziej, e, bardziej możemy myśleć o prawdopodobieństwie raczej niż takim deterministycznym stwierdzeniu, że tutaj w tym roku klif cofnie się o pięć centymetrów.
Czyli jednym słowem trzeba być w ciągłej czujności, jeżeli mieszka się w miejscu zagrożonym potencjalnie taką, taką katastrofą.
Tak.
Chciałam cię jeszcze spytać o dane historyczne, bo ym, jeśli chodzi o klify, to mówiłaś, że tutaj te zmiany występują wolniej niż na przykład w przypadku plaż. Y, I też wspomniałaś, że podczas swoich badań miałaś, do, do, miałaś dostęp do danych z dwudziestego wieku, z konkretnych serii pomiarowych, ale czy w ogóle dysponujemy wcześniejszymi danymi? Czy ktoś gdzieś monitorował? Mówimy tutaj oczywiście pewnie o konkretnych lokalizacjach, bo nie da się tego w ujęciu globalnym zrobić, ale czy spotkałaś się właśnie z danymi, które by wykraczały poza ten dwudziesty wiek i jeszcze były, referowały do wcześniejszych okresów?
Mm, tak. Spotkałam się z, no, z wieloma dokumentami, takimi opisami. No nie są one tak dokładne, ale na przykład wiemy, że w danym roku, powiedzmy trzysta czy pięćset lat temu, została zbudowana latarnia morska w odległości pięćdziesięciu metrów od klifu. Więc no tak punktowo i powiedzmy niezbyt dokładnie możemy, e, możemy sobie obliczyć e, tempo cofania, bazując właśnie na tych odległościach e, budowy, powstania budowli i, i ich obecnej lokalizacji.
Czyli to już się trochę robią takie badania historyczne, bo konkretnych danych nie macie, ale na przykład wiecie, jak kiedyś wyglądała infrastruktura, na przykład kilkaset lat wcześniej, czyli twoje zainteresowania krajoznawczo-geograficzne tutaj jak najbardziej <laughs> pasują.
Mhm. Mhm. Tak. No pasują, pasują. No ale ja ma, mało się tymi faktycznie starymi dokumentami zajmuję, ale one istnieją.
Kolejna kwestia, bo tutaj trochę wspomniałaś odnośnie do zmian klimatu, jakie obserwujemy i to, że twoje badania, a te zmiany obserwowane przez naukowców z różnych dziedzin są w jakiś sposób połączone.
Bo jak wiadomo, no oczywiście zmiany klimatu, na zmiany klimatu składa się bardzo wiele aspektów. Jakbyś mogła może scharakteryzować rolę wybrzeży i ich ewentualne zagrożenie, czy to, co się z nimi dzieje i jak to się ma właśnie do, do tych zmian klimatycznych, tak w, w, w ogólności, o jakich teraz rozmawiamy.
Mhm, to y, przez to, że wybrzeża są właśnie zlokalizowane na tej granicy lądu i, i morza, to zmiany klimatyczne, które dotyczą i lądu, i morza, tutaj y, mają znaczenie. Jeśli chodzi o morze, to oczywiście jest podnoszenie poziomu morza, ale też zmiany w częstotliwości, intensywności sztormów. Y, na przykład na północnym Atlantyku widzimy wzrost, y, wzrost ilości i, i długości y, tych epizodów sztormowych. No, oprócz tego y, jakieś takie wydarzenia y, atmosferyczne związane ze zmianami ciśnienia też będą odgrywać tutaj rolę. A z kolei jeśli chodzi o, o tą stronę lądową, no to na przykład y, zmiany w opadach, y, też na przykład y, w wyższych szerokościach geograficznych to jest y, no, chociażby opady śniegu i to, jak długo zalegają i, i kiedy dochodzi do roztopów. Oczywiście to jest y, rozmarzanie wieloletniej zmarzliny i takie elementy.
A jeśli chodzi o przyszłość wybrzeży, czy jakieś takie trendy jesteście jako naukowcy w stanie wskazać?
Było no, kilka takich prób podjętych. No jest więcej pytań niż odpowiedzi. Jeśli chodzi o wybrzeża skaliste, to właściwie ta zmiana nie jest tak oczywista, bo na przykład wzrost poziomu morza powoduje to, że faktycznie fale mogą częściej docierać do klifu, uderzać, uderzać w klif, ale też w pewnym momencie może to spowodować to, że fale w ogóle nie rozbijają się o, o, o klif. One po prostu dochodzą do klifu, odbijają się od niego i nie powodują żadnej erozji. Minimalną erozję, więc, więc te zmiany nie są takie linearne.
Czyli jednym słowem cały czas coś będzie dla nauki do zrobienia w tym temacie.
Tak. Tak.
To też dla nas jako odbiorców badań naukowych istotna informacja, ponieważ chcielibyśmy mieć oczywiste odpowiedzi na wszystkie pytania. Tymczasem każdy, myślę, tutaj podcast, jaki prowadzimy, też mnie i Państwa przekonuje, że to wcale nie jest taka prosta sprawa, <laughs> jeśli chodzi o naukę. I na koniec takie pytanie, gdzie teraz pracujesz? Na jakich wybrzeżach, w jakiej części świata?
Teraz akurat pracuję na wybrzeżach Spitsbergenu w okolicach Polskiej Stacji Polarnej, więc w sumie wróciłam <laughs> do moich korzeni kuchennych. Zajmuję się procesami przybrzeżnymi właśnie we fiordzie Hornsund. Zajmuję się tym, jak, jak dużo tej energii z falowania dociera na plażę, bo to ma konsekwencje dla erozji i zalewania terenów. No i patrzę na to z, z dwóch perspektyw. Po pierwsze y, patrzę na, na to, jak zanikanie pokrywy lodu wpływa na zmniejszenie tłumienia fal, ale również patrzę na to, jak ta intensyfikacja sztormów też przekłada się na to, jak dużo energii z fal dociera do plaży.
I to jest projekt przewidziany na ile lat?
To jest projekt przewidziany na trzy lata, więc teraz już jest ostatni rok projektu. To jest projekt Narodowego Centrum Nauki Sonatina.
Czyli jeszcze trochę trzeba będzie na wyniki poczekać, ale już bliżej niż dalej.
Tak, tak, tak.
<laughs> W takim razie trzymam kciuki za dalsze prace w ramach projektu. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. A Państwu tylko przypomnę, że rozmawialiśmy z panią doktor Zuzanną Świrad z Zakładu Badań Polarnych i Morskich Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk w ramach podcastu popularno-naukowego GEOGADKA. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Materiał powstał w ramach projektu GEOGADKA – promocja geofizyki i nauk o Ziemi. Projekt współfinansowany ze środków budżetu państwa przyznanych przez Ministra Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki dwa – Popularyzacja nauki.